Bum, cyk, cyk, bum, cyk, cyk. I jest nagranie. Dzisiaj, drodzy Państwo, e, będzie o wybudzaniu. O wybudzaniu, cóż takiego mógłbym powiedzieć? E, o wybudzaniu duchowym. Być może w tym temacie zostało już powiedziane wszystko, ale może nie. I tak zastanawiałem się, bo myślałem o tym, jak to jest. Co może człowieka tak naprawdę, co może człowieka wybudzić? E, I właściwie co człowiek to jakaś e, historia, co człowiek to jakaś opowieść, co człowiek to jakaś, e, jakaś e, podpowiedź. Bardzo fajnie, drodzy, bardzo fajnie. I dziękuję za, za pomysły. Naprawdę <laughs> niektóre są e, godne, godne zauważenia. <clears throat> Ja myślę, że wiecie co? To jest podobnie jak ze, ze snem, takim prawdziwym snem człowieka. Może być też tak, że jak człowiek śpi, to armaty, huk, Sylwester, no i śpi. Ale gdzieś tam coś zapuka do drzwi, coś tam zaskrobie w ścianę, cokolwiek takiego czy innego i już ktoś się po prostu przebudza. Druga też taka rzecz, która jest według mnie istotna, to to, jak człowiek reaguje po przebudzeniu. To zależy, to zależy też, tak mi się wydaje, jak zostaje wybudzony, bo jeśli zostanie wybudzony tak nagle, no to ja tak mam, słuchajcie, jak ja jestem nagle obudzony, bez jakiegoś takiego powodu, albo ja mi się chce bardzo spać, a ktoś mnie tam męczy, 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 to wtedy ja jestem nerwowy. Oj, nerwowy jestem. Więc wydaje mi się, że w obszarze tego tematu wybudzania takiego duchowego to jest jakaś swojego rodzaju sztuka, jakiś takiego, taka umiejętność, że trzeba to zrobić mądrze, na pewno mądrze. Tylko właśnie jak? Na niektórych nie działają jakieś kłamstwa w jakiejś grupie destrukcyjnej, na, na kogoś mogą nie działać jakieś oszustwa, które są w tej grupie. Niektórych mogą wcale nie ruszać jakieś, jakieś skandale, jakieś przekręty. To co może działać? Na kogoś może zadziałać miłość. E, taka widoczna e, U innej jakiejś na przykład grupy, albo w ogóle, że jak wyjdzie z grupy, to wtedy będzie ktoś taki wolny, będzie, będzie mógł taką miłość gdzieś indziej szukać, może sam coś założy. Są różne sposoby. Ale tak właśnie myślałem o tym, myślałem o tym, żeby no, w, w organizacji jest trudno kogoś obudzić, bo zobaczcie, jak ktoś jest wkorzeniony w takie środowisko, że tylko to środowisko, tylko to miejsce jest najlepsze. Wokół wszystkie inne doniczki, całe środowisko, inna działka, inna przestrzeń jest zła, jest dobra, mało jest niedobra. Mało tego, to ta cała inna przestrzeń, ona wręcz jest zatruta. Zatruta. I człowiek, zobaczcie, w takim towarzystwie, w takim otoczeniu cały czas jest i trudno mu jest przebudzić się, no bo jak przebudzi się, to, to do czego się przebudzi, jak, jak, jak wszystko jest złe, jak wszystko jest niedobre. <laughs> No tak, no. Jak człowiek ciągle żył dziesiątki lat e, takiej, takiego e, przyjmowania e, informacji, to człowiek naprawdę ma głęboko zakorzenione w swoim jestestwie, że, że, że on nie chce się przebudzić, że jest mu tutaj dobrze. Nieważne, że są właśnie jakieś półprawdy, kłamstwa, oszustwa, cokolwiek takiego czy innego się dzieje. To oczywiście były tylko przykłady. To ktoś po prostu się najzwyczajniej w świecie no, nie obudzi, no, no nie obudzi, no dobrze mu jest, jest śnić w tym swoim, w tym swoim śnie.
Меньше будет работать.
No i dlatego właśnie kwestia wybudzania jest dość trudna, dość trudna. Jedno jest pewne, że ci, których znamy osobiście, to wiemy, czego, czego oni potrzebują, wiemy, co ich może ruszyć. Tylko też chciałbym zwrócić uwagę na taką jedną ważną rzecz. Ja myślę, że temat jest jakby rozwojowy, ciąg dalszy nastąpi, już zapowiadam, że ktoś po prostu może nawet chcieć się obudzić. Chcieć się obudzić. I on chce. Tylko on sobie stawia pytanie, do czego mam się obudzić? Do czego? No i dlaczego właściwie, tak? Jak najbardziej. Do czego?
No właśnie, bo chyba nie ma takiego ktoś dobrego fundamentu. Dobrego fundamentu. Tak sobie myślę, bo jeśli ja, ktoś mnie budzi i mówi: Adam, wstawaj, do pracy musisz iść, bo zaspałeś, człowieku, zaspałeś. No to ja wiem, że muszę, muszę, chociaż może mi się nie chce, ale ja po prostu wstaję, nie myślę, budzę się, yy, działam, ubieram się i lecę do pracy. Na przykład. Ale jak ktoś mnie budzi po to, słuchaj, <laughs> nie wiem, twój syn ciebie okłamał, <laughs> na przykład, nie? To kochanie, pogadamy o tym rano, jak normalnie wstanę, a nie tam, a nie tam w nocy. Także tak właśnie sobie myślę, że tak to po prostu może, yy, może wyglądać, taki no, sposób na, <laughs> na przebudzenie. Yy, jeśli macie jakieś propozycje, jak najbardziej możecie osobiście do mnie, do mnie napisać, skontaktować się. Jest to na pewno jakiś, yy, jakiś sposób na to, czy szukanie sposobów yy, na to, żeby kogoś naprawdę, naprawdę wybudzić. Ale też yy, chciałbym coś, co może chyba czasami pojawia, pojawia się to w moich nagraniach. Też yy, chciałbym zapowiedzieć, że moje tutaj działania nie mają na celu jakby yy, takiego szerzenia yy, tego, że, że teraz ktoś musi dokonać jakichś zmian. No nie musi. Jest dorosły. Chce spać, to niech śpi. Chce się obudzić, niech się budzi. Ma wolną wolę. Szanuję czyjąś wolną wolę. Ja tylko po prostu tak się zastanawiam, to są takie moje rozmyślania mojego serca. Także temat jest na pewno niezakończony. No i będzie ciąg dalszy. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Trzymajcie się. <laughs> Miłych snów takich fizycznych.